Wszystkich Polaków, którzy walczyli od początku świata poprzez drugą wojnę światową, ale do dzisiejszego dnia walczą o Polskę i o nas wszystkich. Pozdrawiam i życzę nam wszystkiego najlepszego.
Tak. Dziękuję, ale ja chcę podziękować, kochani. Tamtym mediom widzieliście, jak one się lutniły. Pan sierżant, kolega, kolega, dziękuję wam wszystkim. Tym mediom społecznościowym, które tu są i jesteście wśród nas i dzięki wam idzie do pozostałych, do całego narodu, tego, który chce słuchać, bo nie każdy chce słuchać ten przekaz. Dziękuję. Zgromadzenie publiczne uważam za rozwiązane, a resztę w podklubach rozmawiamy. Dziękujemy.
Niech dziewczyny już odpoczną.
<laughs> Czy... Tak. E, dziewczyny, kończymy, kończymy, spektakl się skończył, pozdrawiamy. Tu kolega pyta, czy są Polacy w polskim rządzie. Mówią po polsku, a sami sobie odpowiedzcie.
Zwłaszcza jeden minister tak, mówił po polsku na święcie strażaka, nie mogliśmy go za bardzo zrozumieć. Ale to może dzięki temu dzisiaj zezwolił nam na naszą pikietę.
Ty, mam, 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 mam tu też inny powód, ale mimo wszystko, ale przyjechałem. Dobra, na razie.
A, żeby mógł...
A, to mo... Pobądźmy razem, póki to sprzęty zbiorą, tak? Nie, bo tak, żeby, żeby wszystkim naraz.
No myślałem, że pan Krzysztof Tołwiński nie pozwoli mi powiedzieć, ale pozwolił i dziękuję mu. I lepiej to wyglądało w tym roku niż dwa lata temu, dużo lepiej, ale mimo wszystko i tak, <clears throat> o ile nie dostali, Ukraińcy, banderowcy nie dostali, nie dostali się do przed bliskiej odległości do pana ambasadora, o tyle nie zdali egzaminu tak zwana inteligencja, czyli redaktorzy, a szczególnie tych wielkich redakcji T V P, T V N i tych innych.
Przepraszam, czy mogę filmować?
Tak jest.
Więc chciałeś powiedzieć jeszcze to, co zostało niedopowiedziane.
Właśnie myślałem, że mi pan Tołwiński nie pozwoli, ale jednak pozwoli. Chodziło mi o to, że Polacy walczyli od dawna, Słowianie, Polacy walczyli od dawna o Polskę, o te tereny, żeby je utrzymać, bo Polacy nie przyszli tutaj, nie, nie, nie przyszli i nie...
Służba porządkowa jeszcze jak my kończymy.
Nie zeszli z drzew, jak to oni mówią, tak?
Tak, nie, nie, tak, w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku nie zeszli z drzew, tylko byli już wcześniej, a że e, przyszli z krzyżami na, na, e, z krzyżami na płaszczach, nie tylko, i niszczą nas od samego początku. Skąd to się wywodzi? To się wywodzi, to oni przejęli bajki po Asy-, Asyrii, I do dzisiejszego dnia te bajki pro-, propagują. Niestety bardzo dużo naszych dobrych znajomych uległo tym bajkom i, i promują te bajki jako nasze słowiańskie. Przykro mi jest to. No ale możliwe, że kiedyś się nawrócą, może wreszcie kiedyś może zajrzą do książek i zrozumieją, że są w błędzie. A chodziło mi o to, że my Słowianie walczymy od dawna, jesteśmy tutaj tłamszeni. I nie tylko w czasie drugiej wojny światowej i wcześniej, ale tak samo po drugiej wojnie światowej, no i do dnia dzisiejszego. Są ludzie, którzy są gnębieni i prawdziwie są wsadza-, wsadzani do więzienia, że nie tylko jednego dnia wsadzą, drugiego dnia wyjdą i podobno są nawet opaleni po, wy-, po wyjściu z więzienia. Tak, taka, tak dziwne, wiadomo. Yy, sam osobiście nie widziałem tego człowieka, jak wyszedł z więzienia, że był opalony, ale tak, takie schodzą słuchy. Yy, więc jeszcze raz, bardzo dużo ludzi walczy do dnia dzisiejszego i niestety narażają się na yy, tak zwanego samobójcę seryjnego. I w związku z tym cześć im. Powiem takie nazwisko Włodzimierz Knurowski. Nie wiem, czy on do tej pory, czy on jeszcze siedzi w więzieniu, czy nie. Za co? Za to, że bronił swojej gospodarki. Za to, że bronił ziemi swojej. Ale w, tak naprawdę jakiej gospodarki swojej, taki nasz, bo jeżeli on hod-, y, hoduje y, zwierzątka, uprawia ziemię bez chemii, no to jest naszym bohaterem i takich ludzi trzeba wspierać. Pozdrawiam wszystkich. Twórzmy nasze organizacje, które będą y, ominą pośredników zagranicznych i będą prosto y, od uczciwych rolników brali y, zarówno zwierzę, zwierzątka do, do jedzenia, jak i rośliny, i żebyśmy ich wspierali, bo, jak, bo boję się, że przez chwilę będą obcy, kap-, obcy kapitał będzie, e, będzie mm, wykopywał, żeby niby po-, polepszyć, e, właśnie ekonomikę tych e, rolnikom, ale tak naprawdę po to, żeby ich przejąć, a później im stłamsić. Tak jak zrobili z naszą gospodarką. Pozdrawiam wszystkich Państwa, pozdrawiam tutaj kolegę, który pozwolił mi powiedzieć. I tu kolega też walczy po sądach. Niestety najczęściej ma w Grodzisku, ciężko mi dojechać, nie zawsze mam pieniądze.
Już teraz dziesiątego czerwca będzie o dwunastej trzydzieści w Warszawie.
O, dziesiątego czerwca, no, no niestety ja już w Dulkowskim.
Tak, będzie sprawa z Dulkowskim.
Wiecie Państwo, Omzrik.
Omzrit tak zwany.
Więc proszę Państwa, ja niestety nie będę mógł dziesiątego, bo już w tej chwili wiem, ale jeżeli możecie, przyjdźcie i wspierajcie człowieka. W którym sądzie?
Na Marszałkowskiej wejście od Żurawiej.
Na Marszałkowska osiemdziesiąt dwa.
Kojarzy, który pokój, który pokój?
Wejście od Żurawiej oczywiście.
Albo przynajmniej piętro.
L sto trzydzieści trzy bodajże.
L sto trzydzieści trzy, ale to trzeba byłoby sprawdzić.
To będzie na pewno u mnie na profilu dane, także.
Bardzo dziękuję i trzymajmy kciuki i pozdrawiajmy się.
E, Panie Arturze, e, mam pytanie, a jakie zdanie panie o, pana o tej akcji?
No to są biedni, oszukani ludzie, to są e, przez faszystów i niestety, i niestety kiedyś może zrozumieją, jak, jak sami zginą, czy ich najbliższa rodzina zostanie wysłana na front. Tak naprawdę po to, aby dokonać rzezi na tych młodych ludziach, na ich braciach, siostrach, a również i matkach, siostrach, bo będą wszyscy wciągnięci w, w tą wojnę, aby byli Ukraińcy wyginieni. Współczuję im, naprawdę, bo widzę, że tak, bo to tak jak u nas jest, Polacy są zabijani, tak i Ukraińcy są zabijani, a mają w to miejsce przyjść obcy.
E, rozumiem, rozumiem.
Współczuję tym ludziom, naprawdę, uczciwie mówię.
E, panie Artur, no e, taka akcja, ona wspiera relacje e, polsko-ukraińskim czy odwrotnie? Jak pan myśli?
Yy, ja myślę, że
Dobrym relacjom, tak?
to nie wspiera dobrej relacji i to jest, i to jest, bo ja myślę, że dopóki te, te młode osoby nie zrozumieją, że w czym jest, kto ich popycha do tego, to będą nakręcani i będą, właśnie oni będą biedni psuli te relacje. Gdyby, gdyby były naprawdę, gdybyśmy my byli tacy jak oni w stosunku do nas, no to byśmy im nie pozwolili tu mówić oficjalnie. Byliby, no niestety byli, byliby mordowani tak jak my, Polacy, Polscy Słowianie byli mordowani na Wołyniu. Tak samo oni jako Słowianie, podejrzewam, że w większości są Słowianami, też są wy, wy, wykorzystywani po to chyba, aby, e, żeby łączyć, żebyśmy my między sobą Słowianie się nie lubili.
Zgromadzenie, kochani, ci ze zgromadzenia naszego
A i to trzeba ominąć.
dyscyplina, porządek, nasi.
Dopóki nie zrozumieją tego ci, ci biedni ludzie, dopóki ktoś im nie powie, nie, no niestety na pewno Żeleńskim tego nie powie, Żeleński tylko będzie ich podpuszczał.
A, e, panie Arturze, a jak pan liczy?
Współczuję im.
Pan mówił, że ktoś ich nakręca. Jak ich siebie nakręcają w zdaniu pani?
Obce, Stany Zjednoczone i, i, i Anglia przede wszystkim.
I Anglia przede wszystkim.
Zdecydowanie. Od samego, jak tylko sięgam pamięcią na, ty, na ile ja umiem historię, od samego początku już od chyba od czternastego wieku Anglia już czuła y, nas, przy, bo chciała przejąć te tereny. Oni tam są tam ludzie, którzy też rządzą. Zresztą to nie, nie są y, y, ci autochtoni, czyli tubylcy Anglicy, tylko też tu przyszli i zarządzają y, ludem angielskim. Oni cały czas dążą do, do Zawładnięcia całym światem.
Panie Arturze, jak pan liczy, w jaki sposób skończyć tą wojnę możliwe? Jakie rozwiązanie?
Jak
Jaka perspektywa tego?
Skończyć wojnę? Proszę pana, to jest dla mnie jest to trudne, ale to jest no, możliwe. Niestety odciąć dostawy broni. Nie ma broni, nie ma wojny, nie ma ofiar. To jest takie proste. A niestety dopóki będą...
Coś panu wypadło.
Tak jest.
Ruble.
A, ruble, a, tak? To panu szekle już tam za panem chodzą. Więc w związku z tym, proszę państwa, dopóki, dopóki będziemy napusz napuszczani, to tak będzie.
No dobrze, ale jeżeli będzie e, przekrócona e, właśnie ta pomoc zbrojowa e, Ukrainie, no to wtedy Rosja wejdzie na cały teren Ukrainy, jak pan liczy, czy nie wejdzie?
Tak.
Jak, jak to pan widzi?
E,
Właśnie.
nie chciałbym, żeby Rosjanie weszli na cały teren Rosji, e, tę Ukrainy. Niemniej ci, co napuszczają tych ludzi, na, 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 nawet na samych siebie napuszczają, oni powinni, oni nie zostali ukarani po drugiej wojnie światowej nie dos, nie, i dopóki oni nie zostaną ukarani teraz, nie odcięci od mikrofonów, od kamer, to niestety będą tylko podjudzać i tylko będzie coraz gorzej między nami, Ukraińcami, Białorusinami, Rosjanami, Czechami, Słowakami, Słowianami, tak.
Słowianami,
I to...
Jasne. Panie Artur, a jak pan liczy, te tereny, które już e, Rosja odebrała, e, czyli obwód doniecki, ługański, jak z tym być? Oni nie chcą e, e, postępować się odstępować stąd i, i jak z tym? Jakie rozwiązanie, jak pan widzi? Pan mądro sądzi na wszystkie tematy, to bardzo ciekawe jest. E, pana, e, jak pan sądzi?
Z tego, co ja wiem z historii, to ludność z Donbasu i Ukrainy i Ługańska, która jest, to jest część, dużej części ukraińskiej, ale mimo wszystko oni uciekali przed właśnie banderowcami i oni z tego powodu poszli
Uciekali z południa Ukrainy przed banderowcami?
Tak, i oni z tego, tak, i oni z tego powodu...
Czyli po, e, banderowcy weszli na południe Ukrainy?
E, banderowcy są na całej Ukrainie, a szczególnie, a szczególnie na, w tej chwili na zachodniej części.
Ukrainie. Mhm, mhm.
I w związku z tym oni o, tak, przyznają się do czego są, że są faszystami. No niestety taka jest prawda. No ale kiedyś wreszcie powiedzieli prawdę.
Jasne. Dziękuję bardzo, panie
Ja wszystkiego panu najlepiej. Życzę, życzę, aby...
Niech żyje polsko-ukraińska przyjaźń.
Dokładnie.
I tak pan powie.
Słowiańska.
Słowiańska przyjaźń. Super, super.
Wszystkiego najlepszego.
Слава Україні!
Wiemy, wiemy, z kim jesteście, wiemy. Dziękuję, że się przyznacie.
Przepraszam, pan coś zgubił.
O, szekle za panem idą, szekle za panem idą.
Przepraszam, czy Polski nie trzeba byłoby zdenazyfikować trochę?
Yy, tak, faszystów trzeba stąd wygonić.
Ale to, czyli Putin miałby to zrobić? Bo nie dajemy rady, no.
No, no nie, ja nie wiem, no musiałby pan się zastanowić. Pan jest mądry, inteligentny, to pan wie, co powinno być.
No tak, no a jak? Tak się wiemy, a nas przejęli jeszcze raz Solidarności. Teraz się rzucili na Ukrainę. To jest, to jest tak piękny kraj, tak bogaty, no powinien raj, no raj na ziemi, no czarnoziemne, morze, góry, wszystkie złoża.
Tak, tak, No, Właśnie,
I, I dlatego się rzucili.
No.
Ale musieli sobie znaleźć wroga, że Ruski to wróg.
Zrobili, zrobili.
Zrobili. Musieliby nawet wymyśleć takiego Putina, żeby mieć wroga, z którym będą walczyć. To na tym polega.
To jeszcze polityka od dwa tysiące czwartego roku.
Co najmniej, co najmniej.
No, no Właśnie.
Ale nie darują, jakbyś, jakbyście mieli biedny kraj, to by się nie, <laughs> nie rzucili.
No, nikt się nie interesował.
Ale tak było z Polską, tak było z
To by tak, no.
Tak samo jest Polska.
Polską. No.
To samo.
I to jest tragedia, ale wiesz, nas się cały czas szczuje, że mamy się ze sobą gryźć. A co mi Ukrainiec zrobił? Normalny, który ciężko pracuje.
Dokładnie, Dokładnie.
Jest, w świecie jest ludzie albo nie ludzie.
No tak, albo, albo I, I dobrze, żeś przyszedł, że są normalni.
Ludzie albo podludzie. Tak, jesteś naprawdę.
Ale właśnie jak y, się pozbyć takich patriotów jak, <laughs> jak y, ten skurwysyn, aktor y, i Żełęński, Kołomojski, jak się ich pozbyć?
Dobra, wyłączam, bo to.
No to jest, to jest koszmar.
Albo...
Nie mogę posłuchać, ja tylko tak
Jak się ich pozbyć? Nie, śmiało. My rozmawiamy jak Polak z Ukraińcem, jak z Rosjanami.
Jakby, jakby mnie, wie pan, nagrywał, to byłoby dobrze.
Jasne, z Rosjanami rozmawiałem.
Nie chcę być nagrywany,
ale, ale pan pewnie też nie chce wojny.
Dobra, dobra.
Nie chce pan żadnej wojny.
Jakie wojny, wie pan? Wojna i tak będzie.
No, Ale, ale chcą z Rosją.
Ale proszę pana, jest za, wie pan, wojna będzie, bo było od już dziesięciu lat przygotowani Polacy do tego.
A o tym pan mówi.
Wie pan,
To niech oni sobie planują, a my swoich dzieci nie będziemy wysyłać.
Ja powiem, ja powiem szczerze, że za mało jest prawdziwych Polaków, żeby się temu przeciwstawili.
O to chodzi. Przy władzy.
No, oszukujmy się, proszę pana, będzie wojna, bo...
Nie, no to się zgadzamy. Krzysiek poszedł ze chłopakami.
Wie pan, co to jest Polak? Panu przy, przytaknie rację, ale jeżeli on teraz zarabia pięć tysięcy i do, dostanie tysiąc złotych i będzie tak lizał dupę, awansik z kaprala na sierżanta.
Więcej? Całe szczęście, że nie wszyscy, wiem, wiem.
Nie wszyscy, proszę pana. Nie wygonili, bo nie, bo nie chciałem bić Polaków.
Bo nie chciał, tu jest, sierżant, tu jest sierżant.
No.
Ja nie będę już tam mówił, powiem panu, takie jest społeczeństwo polskie, to
Idzie, idzie wreszcie. No
Idzie Tomek?
zeszliśmy na psy, elity nam wybili, no i tak, tak jest.
Tak, tak, To nami
I pójdą. Ja, ja panu coś powiem, znam niektórych, a później co do czego, to już się boją, bo Wie pan,
Będą pierwsi uciekać przez Okęcie, już mają przygotowaną drogę ewakuacji.
ale o tamtych to nie mówmy, tamci, proszę pana, tamci to wiadomo, proszę pana, o tamtych nie mówmy.
Tak jak w trzydziestym dziewiątym roku. O, je, słuchajcie, ten w białej koszuli to jest Gieroj, on organizował poprzednie manifestacje.
No.
To jest, to jest ich wywiad.
Na front. Dokończę, dokończę.
Tak, tak, to ja go poznaję, bo on się rzuca mi do oczu.
Ja dokończę, proszę pana, tylko coś, pójdziemy na wojnę.
No już.
Naprawdę pójdziemy i naprawdę dopiero jak może dużo Polaków zginie, to wreszcie tylko, że e, Rosjanie są tanki tępi, nikt nie będzie się z nim bawił, oni wyślą jedną bombę, dwie, do zrozumienia, żeby zamknąć ryje.
To zaczną myśleć. Nie, on nie wie.
Mam samochód, mogę cię gdzieś
No.
O, e, słuchaj, to e,
zabrać.
Nic więcej.
nie.
Ma pan rację, no niestety tak.
A dokończę prywatnie.
E, to w stronę.
Mogę dokończyć prywatnie?
Tak, bardzo, bardzo przepraszam.
Tylko żeby nie, a oczywiście nie będę nagrywany, nie będę nagrywany.
E, nie chcę. Le- nie, nie, chłopaki mają.
No. Byłem u nich
No, nie był, nie,
To,
instruktorem.
nie nagrywaj.
no ja, musi pan zaczekać, bo ja nie, nie, nie włączę tak szybko.
Byłem u nich instruktorem w elitarnym batalionie. Sprzedali mnie do Rosjan. Ja nie byłem po ich stronie, kurwa. Tam byli nawet oficerowie, którzy, powiem nawet szef sztabu pewnego elitarnego, on sam rozumiał i mówi, kurwa, słuchaj, nastąpi pokój, może będziemy stanowali coś po stronie Rosji, ale oni takich ludzi wyeliminowali.
Dobra, inaczej. Za...
Przyszli karierowicze, wie pan. No, nie będę mówił tam, że, ale wie pan co, Obrzy, obrzydzało mnie to.
No tak. Głazi dupy we.
Nie chcę się ujawniać. Ja na żywca widziałem, jak oni ze sto pięćdziesiąt milimetrów, jak walili w miasto. Pojechaliśmy z, z separatystów. No bo jak to separatystów? No proszę pana, bo ja nie rozumiem, powstańców, ale tak separatystów walili na chybił trafił. Wie pan, na chybił trafił. Wie pan, co robi sto pięćdziesiąt milimetrów? Pan wyobraża sobie?
Blok potrafi rozwalić.
No, ja to ja widziałem z daleka. I oni mówią o faszystach.
Tak.
O faszystach. O,
Nie, w Ługańsku y, zginęło kilkanaście tysięcy, nie tylko w Ługańsku, y, zginęło kilkanaście tysięcy.
naprawdę walczyli. Oni zrozumieli, że, że no, z czasem jednak wyrzuty sumienia, nie wychodzą wyrzuty sumienia, wie pan, e, że no kurczę, już nie chodzi o to, ale jak zabiłeś jakiegoś człowieka, zaczynasz psychika, mówisz, no tak, no ale przecież kurwa on tylko był, co to był sens, wie pan, no ale no tak jest.
Za kogo? Za kogo mają walczyć? Tak. Z kobietami, z dziećmi. Tak. O, to już psychika. Tak. Nie. Nie, no dobrze.
I oni byli, i oni byli przeciwko e, tej wojnie czy coś. Ale przyszli karierowicze. Kurczę, którzy tam dostawali ten najwyższy order Chmielnickiego za, no, no, no za jaja, no proszę pana, to są masakra.
Dziękuję bardzo. Tak, żeby Kołomojski i spółka zarobili.
Ja panu wam coś powiem, powiedzcie, gdy cię przy obserwatorów.
No nie wytrzymał.
No jak kurwa, były żołnierz, który zna się na rzeczy, to tam przyjechały jakieś kobiety, które naprawdę czasami się wydało, że są nawet z Europy. No, to jest masakra.
No tak wygląda.
Jak, jak